Przedstawiamy wywiad z panem Jackiem Zieliniewiczem, byłym więźniem niemieckich obozów koncentracyjnych. Pan Zieliniewicz urodził się 10 maja 1926 roku w Janowcu Wielkopolskim. W grudniu 1939 roku przesiedlono jego rodzinę do miejscowości Końskie. Tam zaangażował się w działalność konspiracyjną Armii Krajowej. Został aresztowany latem 1943 roku i skierowany do Auschwitz-Birkenau. W sierpniu 1944 roku przewieziono go na teren Niemiec do Dautmergen podobozu Natzweiler-Struthof. Wolność odzyskał wiosną 1945 roku, gdy obóz został wyzwolony przez armię francuską. Do Polski wrócił w grudniu 1945 roku. W latach 60. zamieszkał w Bydgoszczy, biorąc czynny udział w upowszechnianiu wśród młodych ludzi wiedzy o obozach koncentracyjnych. W jakich okolicznościach i kiedy trafił pan do obozu koncentracyjnego?
To okoliczności to no, przede wszystkim to była okupacja. Przede wszystkim baliśmy się i spodziewaliśmy się wszystkiego najgorszego. My młodzi ludzie, zresztą nie tylko młodzi. A <clears throat> mieszkałem wysiedlony w mieście Końskie, w tak zwanym generalnym gubernatorstwie, które Niemcy nazywali Banditenstadt, miasto bandytów. Wokół lasy, tak zwane koneckie lasy, przechodzące potem w Puszczę Świętokrzyską, teren jak na partyzantów, działanie partyzanckie wymarzony. No a w mieście też organizacja. Niestety było tak, że jeden z członków tego, nawet komendant komendy tej organizacji był jednocześnie szpiclem Gestapo. No, co prawda zginął zastrzelony w Wigilię Bożego Narodzenia 42, ale wszystko, co mógł, przekazał do Gestapo, także i nazwiska. No a widocznie Niemcom się sprzykrzyło, bo 22, właściwie 20 sierpnia w nocy przeprowadzili masowe aresztowania. O nic nie pytali, przeprowadzili rewizję. Musieliśmy z ojcem leżeć na podłodze, twarzą do ziemi. W tym czasie matce nie kazali wyjść z łóżka.
Po rewizji zabrali mnie. Wyprowadzili na ulicę. Na ulicy stał samochód ciężarowy i na nim, na skrzyni leżeli ludzie. Myśmy musieli się położyć na nich. I potem jeszcze kilka warstw przyszło po nas i na nas, także to była drugie przerażenie, nie tylko moje zresztą, bo w takiej pozycji, w takiej leżącej pozycji przewieźć to raczej przewożono gdzieś do lasu na rozstrzelanie. Było nas 140 mężczyzn i 25 kobiet. Zaprowadzono nas na stację kolejową, stały towarowe wagony, takie bydlęce. Po 50 ludzi ładowano do wagonu, no i w drogę. Także bez picia. Dość, że ktoś z nas, nie wiem kto, nie pamiętam, zresztą nieważne, widział listę i zdawało mu się, że widział napis Auschwitz. Spytał, ludzie znali język niemiecki, tam było kilkunastu wysiedlonych z województwa poznańskiego. Czy rzeczywiście jedziemy do Auschwitz, tych postów, bo to byli żandarmi niemieccy. No, jeden z nich oświadczył, nie do Auschwitz, a do Aussig. Co to jest, gdzie to jest? Ano w Czechosłowacji jest taka miejscowość, gdzie będziemy przebywali, mamy pracować w lesie. No i na tym się skończyło. <clears throat> Jedni wierzyli, inni nie. No ale wieczorem, późnym wieczorem, po drodze dopinano inne wagony jeszcze z ludźmi. Późnym wieczorem zajechaliśmy jednak do Auschwitz. Była noc. Była noc, bo było zupełnie ciemno. Właściwie nie bardzo wiedzieliśmy, gdzie my jesteśmy. No wiedzieliśmy, że to Auschwitz. To był Birkenau. Zaprowadzono nas w nocy, było nas prawie 800 ludzi, mężczyzn i 150 kobiet. <clears throat> Zaprowadzono nas do starej łaźni, o tej tam do góry, te dwa budynki w poprzek stojące, ten górny. Stoją zresztą do dzisiaj. Tam do baraku, <clears throat> weszliśmy do baraku tego, takiego samego jak te kwarantanny, pustego, bez prycz. No 800 ludzi się tam musiało zmieścić.
I zapach chloru. Widocznie był dezynfekowany albo coś takiego. I od razu przyszło nam do głowy, że to może być gaz. A więc wiedzieliśmy, stąd wiem na pewno, że wiedzieliśmy, jeszcze w domu, jeszcze w cywilu, że w Oświęcimiu, że w Auschwitz. Wtedy nie mówiliśmy Auschwitz, mówiliśmy Oświęcim. Stosują gaz do zabijania ludzi, bo inaczej byśmy nie kojarzyli tego zapachu chloru. Tak, i tam nas umieścili, musieliśmy usiąść na podłodze. No, 800 ludzi jak siadło na podłodze, to było ciasno. Więc te dziesiątki siadały po obu stronach, bo środkiem przebiegał przewód kominowy. Jeden drugiemu między nogami siadał, tak, że się zrobiło ciasno. No i tam <clears throat> na tym piecu zobaczyliśmy jakichś komediantów. Ludzi ubranych w takie pasiaki, skaczą na tą, krzyczą, pokrzykują, awanturują się. W końcu widzimy nawet, że to Żydzi. Na miłość boską, co to jest? W Końskich Żydów wykończono już na wiosnę 1943 roku. Myśmy byli pół roku później aresztowani. Byliśmy przekonani, bo zresztą tych naszych Żydów wywieziono do Treblinki, tam wymordowano natychmiast. Ale skąd się wzięli Żydzi w Auschwitz, tegośmy nie wiedzieli. Oni tam byli funkcyjnymi, łącznie z kapo, takim łódzkim Żydem. On nam nawet pierwszy powiedział, że <clears throat> jesteście tutaj w Oświęcimiu i jak wam się uda, to możecie żyć 3 miesiące, bo tyle czasu się daje więźniom. <clears throat> Tak, i zabrali nam całą odzież, każdy włożył to do worka z nazwiskiem. Fryzjerzy strzygli, golili, tak zwana łaźnia, takie przepędzenie pod wodą. No i potem wydano nam bieliznę brudną, na wszelkie sposoby brudną, podartą, zawszoną. No i do tego do ubrania i wyglądaliśmy akurat tak samo jak ci, których przedtem obserwowaliśmy i nie wiedzieliśmy, kto to jest.
Całą noc przedrzemaliśmy na betonie. W nocy zmarł jeden z naszych, już nie żył. Całą noc było słychać krzyki, a nad ranem już był spokój.
Wiele się mówi o eksperymentach na terenach obozów. Czy więźniowie o nich wiedzieli?
Przy tym się nie kryto. Absolutnie nie. Tutaj na 10. bloku był właśnie było takie miejsce. Tu przebywały prawie zawsze dziewczyny. To były młode Żydówki, na których niemiecki lekarz, profesor Glauberg, robił doświadczenia. A chodziło o to, o znalezienie metody, która prowadziła do sterylizacji. A chodziło o metodę szybką, łatwą, być może tanią, masową. On stosował promienie rentgena naświetlane. Te kobiety, które tam były poddawane tym eksperymentom, nie przeżywały. Natomiast był drugi, takie znane nazwisko doktora Mengele, który zajmował się z kolei bliźniętami jednojajowymi, ale nie tylko, na przykład karłów różnego rodzaju, tych to też. On wybierał tych ludzi w czasie, kiedy transporty przychodziły. Tutaj miał swoje miejsce, swoje, powiedzmy, laboratorium w krematorium. Miał tutaj też, stał jeszcze barak drewniany, też w tym na kobiecym obozie. Tu w jednym z baraków na obozie tym familijnym, na cygańskim obozie, tak on w kilku miejscach to robił. No, przeprowadzał różnego rodzaju. On <clears throat> jeżeli chodzi o bliźnięta, szukał metody, żeby przy jej zastosowaniu kobiety niemieckie rodziły więcej dzieci jak jedno na raz. No i dlatego badał te bliźniaki. Z tym, że na jednym z tych dzieci przeprowadzał różnego rodzaju badania, stosując takie czy inne zabiegi, zastrzyki i co innego, a drugi to był wzorcem. Jak ten umierał albo go zabijano, to zabijano także tamtego. On porównywał przy sekcji, porównywał narządy wewnętrzne tego i tamtego. No, to właściwie on mógł robić, co chciał, ale do tego stopnia możliwości nie miał nigdy. Żaden lekarz poza tym, który postępował tak, jak postępował Mengele, zresztą nie tylko Mengele. Nie przeprowadzono prób zamarzania ludzi. Robiono to w Dachau.
Znowu więźniów wrzucano do wody, zamarzano prawie i wyciągano, ogrzewano. Chodziło o pilotów albo o marynarzy, którzy wpadali do morza, do zimnego Morza Arktycznego, czy da się ich uratować, czy nie. No, tego typu sprawy. W każdym razie w Auschwitz to te dwie rzeczy przede wszystkim na kobietach i na bliźniętach. Próby to były. A myśmy o tym wiedzieli. Z tym się esesmani nie kryli przecież. Przecież myśmy nie mieli przeżyć, kochane. Myśmy mieli wszyscy zginąć, a więc co była za sprawa? Zresztą co to za problem, że on robił doświadczenie na bliźniętach, jak tu zginęło w krematoriach 200 tysięcy dzieci na naszych oczach. Tego się nie dało ukryć. Także to była norma. Niemiecka norma.
Jakie stosunki panowały między ludźmi, kiedy było wiadomo, że w każdej chwili mogą stracić życie? Czy w takim miejscu dużo osób zatraciło swoją hierarchię wartości?
O tym, że w każdej chwili można było stracić życie, to właściwie to nie była chwila, to było normalne i ciągłe. Z tym, że do wszystkiego się można przyzwyczaić. Nawet do tego, że człowiek się pozbywał tego strachu albo po nim zapominał. A jeżeli chodzi o stosunki między więźniami, zawsze, to one były, powiedzmy, no, nikt nie przeżył obozu sam. Nikt. Zawsze musiał mieć jakieś wsparcie, względnie sam wspierał innych, jak był już w innej, lepszej sytuacji. Bez przyjaciół nie przeżyło się obozu, a więc istniała jakaś więź, ale to była więź między ludźmi, na przykład oczywista, między krewnymi. Na przykład mój kolega trafił do obozu razem z ojcem. Jak ich rozdzielili, to się spotykał do jego śmierci i gotów był ojcu pomóc, jeżeli byłoby taka potrzeba. Między ludźmi znajomymi, którzy się znali jeszcze sprzed wojny, trafili do obozu. No, bardzo szczęśliwy zbieg okoliczności był taki, kiedy człowiek nowy przyjeżdżał do obozu i spotykał znajomego, który już w obozie długo siedział, a więc doświadczonego więźnia, który potrafił mu pomóc, mówiąc, że tak rób, a tak nie rób, uważaj na tego, a z tym to można jakoś tam przeżyć. Tego typu sprawy. No, ten miał, powiedzmy, dostęp do jakiegoś jedzenia, pracował na kuchni czy coś takiego, to temu swojemu bliskiemu znajomemu sprzed wojny czy sprzed obozu pomagał, odstępując swoją porcję chleba czy coś takiego, to najróżniejsze rzeczy. Natomiast jakiejś solidarności między więźniami, Nie znającymi się z innych z komanda, czy tak jak mówiłem, znajomi, tego tam nie było. Tam każdy walczył o swoje życie. I generalnie rzecz biorąc, poniewierani byli przede wszystkim ci, z którymi mieli najgorzej. No bo jak ktoś szedł, nawet nie przez Esmania, był przyzwoicie dobrze ubrany i niegłodny, bo miał paczkę z domu, to go drugi nie zaczepił. Ale jak mu zawadzał któryś źle ubrany, kiepski, ledwo żywy, to go odepchnął na bok. Borowski pisze, byliśmy źli, twardzi i okrutni. Często zapieraliśmy się człowieczeństwa, bo chcieliśmy przeżyć. On pisał prawdę. Tak było.
Czy myślał pan o podjęciu ryzyka ucieczki?
Nie. Ja w Auschwitz byłem z kolegą, był starszy ode mnie o 4 lata. Żyliśmy razem, byliśmy jak bracia. I właściwie po kwarantannie, po tych początkach nie było nam źle, jak na obozowe warunki. No paczki z domu mieliśmy, pracowaliśmy na komandzie, gdzie nas nie bito. No on był bity. Ja mówiłem o tych drągach, na których nosili beczki z zupą. Dostał takim drągiem. No, był strasznie pobity. No ale on był pechowy. I powtórzę jeszcze raz to pytanie.
Czy myślał pan o podjęciu ryzyka ucieczki?
Aha. Wiesz, i myśmy, ja miałem te 17-18 lat, on był trochę starszy, 20 przeszło. Mieliśmy względne komando, mieliśmy dobrych przyjaciół z tego komanda. Nikt nas poza tymi wypadkami, gdzie tam Czesława i mnie też raz pobito, nie bił. Nam się zdawało, że jak my tak dotrwamy do końca. Naturalnie, że przeżyjemy, oczywiście, że przeżyjemy. Także nie było ochoty. Natomiast w tym drugim obozie to nie było sensu. No, tylko można było uciec po to, żeby cię zabito na zewnątrz albo przyprowadzono, powieszono tam. Żeby uciec, trzeba było mieć pomoc z zewnątrz. A tej pomocy kto miał udzielić w Niemczech? Niemcy? Przecież nie. Także byli tacy, którzy uciekali. Na przykład ten kolega Alwin też uciekł. Niektórzy uciekali dlatego, że musieli, bo jako stare numery tak zwane spodziewali się tego, że ich na końcu wykończą jako świadków. No bo przecież oni byli od początku, oni wiedzieli, oni znali esesmanów, oni wiedzieli co i jak. Tacy ludzie na wolności, gdyby wyszli, byli groźni dla tych. Dlatego ci ludzie często uciekali, właśnie próbowali uciekać. No, jednym się udawało, drugim nie. W każdym razie my nie.
Nigdy mi przez głowę nie przyszło, żeby uciekać.
A czy jakieś zdarzenie szczególnie utkwiło w pana pamięci?
Ja wiem. Może co chyba tak, z tym, że ja to najdłużej chyba pamiętam, to był widok dzieci idących do komór gazowych. Myśmy chodzili do pracy tędy, tą drogą z tego obozu na FKL, na oboz kobiecy. A tu z tej bocznicy szli ludzie do gazu w przeciwną stronę. I myśmy się tutaj mijali. I ten widok dzieci to jednak to jest to najtragiczniejsze. Z własnych przeżyć, bo ja wiem. Zresztą to jest ponad 70 lat. Ja mam taki jakiś dziwny charakter, że mnie te złe rzeczy gdzieś tam się topią w pamięci, a zostają te, które były nawet w obozie takie dosyć do zniesienia. Także poza tym chyba nie. No tak, w Dautmergen wtedy, kiedy mnie wywołali, ja myślałem, że mam zapisany Rückkehr unerwünscht. No to była już osobista sprawa i strach. Bo każdy chce żyć w końcu. Przed śmiercią każdy się boi. Tak, i wtedy tak. Wtedy tak. To był drugi taki przypadek, gdzie też pamiętam o tym. Te dzieci, no i ja sam. No a poza tym chyba było więcej takich momentów, ale to jest za dawno, tak dawno się stało.
Jak i kiedy udało się panu wrócić do kraju?
No to była znowu cała historia. Tam, gdzie nas oswobodzono, początkowo mieszkaliśmy tam na miejscu. Potem kazano nam się wszystkim wyprowadzić do takiej miejscowości Lauchertal. Tam stały baraki po robotnikach cywilnych, puste. A puste to nie zupełnie puste, bo strasznie zapluskwione. Pluskiew to tam było tyle, że jeszcze w życiu o tym nawet nie myślałem, że tyle może być. Tam po dwóch dobach żeśmy stamtąd uciekli, bo nawet z sufitu spadały na głowę. No i potem mieszkaliśmy w takiej niewielkiej miejscowości Herbertingen. Budynek na piętrze była kiedyś za czasów niemieckich była taka mała fabryka, robili skarpety i swetry dla wojska, więc na takich ręcznych, małych maszynach. I tam żeśmy zamieszkali. Kilkudziesięciu było byłych więźniów, trochę było ludności, ludzi z robót cywilnych.
No i wyżywili nas Francuzi, także nie brakowało nam właściwie niczego, nic żeśmy nie robili, lato się zbliżało. Do Dunaju było 2 kilometry, tam chodziliśmy się kąpać. Właściwie nie mieliśmy zamiaru wracać do domu. No bo różnie się to słyszało. Zresztą takie wyjątkowo ciekawe rzeczy. Radio jednak słyszeliśmy tam Warszawę, a wtedy audycje radiowe kończyły się o 24. I o 24 na zakończenie, zresztą przed wojną było tak samo. O 24 na zakończenie grano hymn narodowy. Zawsześmy czekali na ten hymn. Tam także, bo mogliśmy sobie wcześniej pójść spać, ale szliśmy spać dopiero po hymnie. No a tam obiecywano nam różnie, nam byłym więźniom, że cały świat przed nami otworem stoi, możemy pojechać do Anglii, do Ameryki, do Australii. No i w końcu żeśmy się z kolegą zdecydowali, że pojedziemy zobaczyć, co tutaj w Polsce słychać. Czy to prawda. Przedtem, <clears throat> bo nie było łączności pocztowej, przecież nie było żadnej. Przedtem mieliśmy kontakt z Polakami z Francji. To byli młodzi ludzie. Ich rodzice wyjechali za robotą do Francji, pracowali najczęściej jako górnicy. I ci młodzi to ojcowie komuniści i ci młodzi też komuniści jechali do komunistycznej Polski. Ponieważ służyli w takim batalionie ochrony przy Francuzach, jechali do Polski całą kompanią, z bronią, ze wszystkim. I daliśmy im listy. Ja między innymi także. Do domu, z tym, że ja adresowałem list na miejscowość, gdzie rodzice byli wysiedleni, bo nie wiedziałem, czy są, czy żyją, czy gdzie mieszkają, czy wrócili do domu, czy nie. Kombinowałem, że jak przyjdzie list, a ich rodzice będą, no to w porządku, a jak nie będzie, to sąsiedzi, którzy przyznaliśmy ludzi, reekspediują ten list pod właściwy adres. No i w grudniu żeśmy z kolegą we dwójkę ruszyli do Polski. No i tak, pojechaliśmy. Wieczorem pociągiem Przyjechaliśmy z tym kolegą, <clears throat> idziemy do domu, wchodzimy na pierwsze piętro. Drzwi były do góry, do góry szkło, widać, że jest światło w domu, więc wszystko się zgadza, to ja dzwonię. Nikt mi nie przychodzi otwierać. Co prawda to nie trwało długo, ale mi się zdawało, że to trwa nie wiadomo jak długo. No a potem już teraz nie pamiętam, bo była i moja matka, i jej siostra, któraś z nich otworzyła mi drzwi. No i fajnie. No i okazało się, że ojciec leży w łóżku, bo był chory. Akurat. No i całe przywitanie, w końcu jedynak wrócił do domu, to też coś te, jakieś tam wrażenia były. No ale ja w końcu pytam, dlaczego ja tak pod tymi drzwiami stałem długo, co to dzwonek był i nic. <clears throat> I okazało się, że w tym dniu rano listonosz przyniósł list od znajomych, tam z Końskich. No, matka go nawet nie zabrała, nie otwierała, znajomi to znajomi. No i wieczorem dopiero otwierali. Okazało się, że w środku w kopercie jest mój list, ten, który ja temu Francuzowi czy Polakowi francuskiemu dałem tam w Dautergen w maju. No i ten list czytają, tam nie było wielkie, bo to na ćwiartce papieru było parę zdań. No ale w tej i we w te czytają. No i w tej chwili akurat jest dzwonek do drzwi. No to oceniono, że nie ten dzwonek ważny, ale ważny jest ten list. No i okazało się, że nadawca listu jest za drzwiami. Także mogłem spokojnie list przywieźć w kieszeni. I byłby w tym samym momencie w domu, co ja. W 1948 roku zdałem maturę. Zabrali mnie jak swojego do wojska, bo to wtedy istniały tak zwane szkolne kompanie oficerów rezerwy w Legionowie cały rok. No. Potem do pracy. Tak się złożyło, że u nas w Janowcu były zakłady mięsne przed wojną, tak zwana bekoniarnia. Te zakłady, no to akurat tam po znajomości się dostałem do pracy. Przepracowałem tam w tych zakładach 15 lat, potem mnie przeniesiono do Bydgoszczy. No i tutaj zresztą 50 lat w sumie pracowałem po wojnie. Od 80 roku koledzy mnie namówili, żebyśmy zaczęli chodzić do szkół. Od 80 roku w szóstkę wtedy się urzędowali w szkołach, w różnych szkołach. Także w szkołach województwa całego bydgoskiego. Tylko południowe gminy opuścili, a tak wszystkie inne. Chojnice, nie Chojnice, Tuchola, Świecie i tak dalej, i tak dalej.
No ale dzisiaj niestety żaden z nich już nie żyje. Zostałem sam. Staram się być normalnym człowiekiem. Czy nim jestem, nie wiem. Trzeba by z zewnątrz popatrzeć. Też nieraz się wkurzam. Tak się to się mówi, nie? Nerwus czasem jestem, ale staram się nie być. A czy to pochodzi z charakteru, czy z przeżyć także, bo ja wiem. W każdym razie cieszę się, że żyję. I przykro mi, że wielu, wielu moich kolegów nie żyje. Na 60-lecie w Auschwitz, w Oświęcimiu raczej, było nas 1500 byłych więźniów, a teraz 300 po 10 latach. No ile jeszcze nam zostało? Właściwie bardzo niewiele. No ale mamy nadzieję, że wy będziecie na tyle mądrzy, że nie dopuścicie, żeby się takie rzeczy jeszcze mogły powtórzyć.